Czy on, ona odezwie się do Ciebie w te święta? Tak pomyślałam, że dzisiaj weźmiemy karty anielskie i zobaczymy, co one nam powiedzą. Zobaczcie, idealny moment. Karty mówią, że może być to odpowiedni czas, aby odezwać się do kogoś. Widzicie to? No i wyjaśnić pewne sprawy, pogodzić się, porozmawiać, polepszenie i uleczyć być może tą waszą relację, znajomość. Zależy, o kogo pytasz. No i co? Życzę Wam, aby ten rozkład się sprawdził, aby te wasze osoby, o których marzycie, myślicie, te wasze upragnione mm, osoby odezwały się w te święta. W sumie fajny czas świąteczny, trzeba rozmawiać, trzeba się godzić. No i co? Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!